Dawno nie byłem na remontowanym odcinku drogi S jeden, więc czas najwyższy znowu się przejechać, a przecież już mamy w zasadzie połowę lipca. No i zobaczymy, jak to, jak te prace postępują. Czy mamy tutaj coś, coś nowego. Tutaj chyba, aha, tutaj jakaś rzeczka płynie, więc tutaj mostek już, już powstaje. Jakiś tam zarys po mojej lewej stronie jezdni w kierunku Cieszyna widać. Węzeł Pogoria w dalszym ciągu nieprzejezdny. Co ważne, jadąc w kierunku Częstochowy, wjechałem na remontowany odcinek w zasadzie bez korka, więc tutaj również pewnego rodzaju wyjaśnienie. Nie było korka, nie było spowolnienia ruchu, nie obowiązywał nas tam, nie obowiązywała nas tam zasada jazdy na suwak. Dlatego też grzecznie cały czas z prawym pasem jechałem, a nie żadne tam gdzieś wciskanie się przez kogo, przed kogoś i tak dalej. Cały czas, jak widać, ruch prowadzony jest jezdnią w kierunku Częstochowy. Jezdnia w kierunku przeciwnym, no to już mówię po raz kolejny, gdy tutaj jestem, ją już widać. Już jest ładny nasyp, tutaj nawet teraz przejeżdżam przy miejscu, które jest w kawałku, ale to dosłownie kilkadziesiąt metrów, nawet wyasfaltowane. Podejrzewam, że to był pewnie jakiś test robiony tegoż, tegoż asfaltowania, więc, więc jakiś tam kawałek asfaltu już położony tam jest. Aczkolwiek do niego nie, nie przywiązywałbym jakiejś y, wielkiej wagi. Tutaj przed nami skrzyżowanie z Kusocińskiego. Przypominam, skrzyżowanie, które będzie zamknięte po powstaniu Eski.
Troszkę się coś przytkało i teraz jestem ciekaw, czy to przytkanie aż do ronda na ulicy Konstytucji, czy jest to spowodowane sygnalizacją świetlną, bo tutaj pamiętamy, wiemy, przy skrzyżowaniu z Kusocińskiego tutaj działa sygnalizacja świetlna na przejściu dla pieszych. Z tego co się orientuję, pieszy chyba musi sobie wzbudzić. Tak mi to wygląda, tak sobie obserwuję pomalutku jadąc na tą jezdnię powstającą po mojej lewej stronie, że ta nowa droga, pomimo że będzie tym samym śladem prowadzona, czyli po remoncie, ona będzie nieco wyżej niż jesteśmy, niż jesteśmy aktualnie, ponieważ ten tylko nasyp tak naprawdę z tego tłucznia, no to ja go widzę gdzieś mniej więcej jest na wysokości no, mojego siedziska w aucie osobowym, więc jak do tego jeszcze dojdą dwie czy trzy warstwy asfaltu, więc myślę, że około półtora metra, metra może pewnie będziemy wyżej. Dojechaliśmy właśnie do skrzyżowania z ulicą Kusocińskiego. Przypominam tutaj, że z Kusocińskiego możemy tylko wyjeżdżać w prawo i możemy tylko z tego kierunku skręcać w stronę Ząbkowic. Tak jak już mówiłem, teraz sygnalizacja wyłączona, ją się chyba włącza na przycisk, czyli jak pieszy będzie chciał przechodzić i sobie naciśnie, wtedy włączy sygnalizację. Tam nie działa nawet żółty sygnał. Kładka tutaj, jak widzimy, jak widzieliśmy, jeszcze, jeszcze nieczynna. Natomiast tutaj już jedziemy odcinkiem, gdzie Kusocińskiego, Konstytucji, czyli następne skrzyżowanie, będą połączone nową drogą, która tutaj ma biegnąć obok. No widać tam ruch. Może aż tak nie widać samej, samej drogi, jak chociażby tutaj po, po lewej stronie, ale widać tam spory, spory ruch.
Powolutku dojeżdżamy do skrzyżowania z ulicą Konstytucji. Tutaj również powstaje kładka dla pieszych, tutaj również jest rondo. Mam nadzieję, że zwróciliście uwagę na objazd w kierunku Cieszyna, który tutaj wskazany jest, że trzeba zawrócić na rondzie. A to jest objazd dla tych, którzy wyjechali w prawo z poprzedniego skrzyżowania, czyli z, z ulicy Kusocińskiego, bo z Kusocińskiego, jak już mówiłem, można tylko i wyłącznie w prawo wyjeżdżać. Ja oczywiście kontynuuję tutaj jazdę jedynką. O, tutaj już ładny nowy wiadukt. To jest element nowego węzła drogowego, który tutaj powstaje. Oczywiście jeszcze moja wyobraźnia generalnie nie ogarnia tego, jak tutaj te drogi będą, jak ten węzeł będzie wyglądał, co którędy, gdzie będzie prowadzone. Tym bardziej, że tutaj jest jeden, za chwileczkę mamy, mamy drugi, drugi wiadukt. Oczywiście współczuję tutaj po prawej stronie tym ludziom, którzy tutaj mieszkają, bo będą tuż w zasadzie za swoim ogrodzeniem mieli, no nie oszukujmy się, jedną z najbardziej ruchliwych tras. I to chyba nawet nie, nie w Dąbrowie, nie w województwie, ale i w kraju, bo yy, wspomniałem, dojeżdżając do skrzyżowania z Konstytucji, że tam również będzie kładka. Yy, zmylił mnie ten wiadukt, o którym wspominałem, który już jest za nami, więc tam chyba kładki dla pieszych nie będzie. A może będzie, ale ona w tej chwili nie jest, nie powstaje, więc tutaj ciężko, Gdzieś, natomiast no na pewno na tą chwilę tam żadna kładka nie powstaje. Tutaj po prawej mamy również elementy nowego węzła drogowego, który znowu będzie się łączył chociażby z Aleją Zwycięstwa, dokładnie skrzyżowaniem Ujejska Aleja Zwycięstwa Konstytucji. Tutaj nam powstaje kolejny wiadukt, właśnie element tegoż, tegoż węzła drogowego, węzła drogowego, którego gdzieś tam jeszcze nie potrafię sobie wyobrazić, w jaki on sposób tutaj będzie, będzie przebiegał. No a nie mogę sobie wyobrazić, a z drugiej strony nie mogę się doczekać, kiedy to wszystko powstanie, kiedy będzie można w każdą stronę sobie te drogi przejechać. No tutaj znowu gorzej widać to, co dzieje się na, na jezdni w kierunku Cieszyna, z tego powodu, że tutaj nasza jezdnia oddzielona jest dość wysoką, dość wysoką barierką, bo wbrew pozorom te betonowe zapory są dość wysokie i dosyć ograniczają mi widoczność na to, co, co tak naprawdę tam się dzieje. Skrzyżowanie z ulicą Kryniczną, kolejny powstający wiadukt. Z Krynicznej, podobnie jak z ulicy Kusocińskiego, również można wyłącznie w prawo jechać. Natomiast tutaj jak najbardziej możemy spotkać kierujących, którzy jadą w lewo i nie przestrzegają tego. Na szczęście jest ich chyba niedużo, bo takowych teraz absolutnie nie widzimy.
I kolejne miejsce, gdzie dosyć często, choć rzadko tu jeżdżę, to mimo wszystko yy, widzę tutaj łamanie przepisów. To jest właśnie to miejsce. Po lewej stronie stacja paliw oraz McDonald's. No, chcąc tutaj do Maka sobie dojechać, no to niestety trzeba pojechać te dwieście czy trzysta metrów dalej, zawrócić na, na rondzie i skręcić w prawo, analogicznie jak wyjeżdżamy, chcemy jechać z Maka w kierunku Częstochowy, no to trzeba pojechać w prawo i na rondzie przy ulicy Konstytucji zawrócić, a nie przez ciągłe linie tutaj gdzieś się wpychać, blokować ruch, bo każdy taki wyjazd tak w jedną czy drugą stronę jest to jakaś blokada ruchu, bo ktoś, no bo wyobraźmy sobie, że ktoś stąd będzie skręcał w lewo, no zablokuje tak naprawdę cały ruch, bo musi przecież ustąpić yy, z przeciwka. No nie jest to zachowanie ładne i godne osób, które, które moglibyśmy nazwać kierowcami. No chyba że są to posiadacze praw jazdy lub osoby takowych nieposiadające. Ja już dojechałem do wspomnianego przeze mnie ronda. Jest to oczywiście rondo tymczasowe w ciągu ulicy Krynicznej, ponieważ w ciągu ulicy Kryni-, przepraszam, w ciągu ulicy Ujej-, Ujejskiej, yy, bowiem w ciągu ulicy Ujejskiej jest wiadukt. Wiadukt, który obecnie jest w przebudowie, a w zasadzie można powiedzieć, że on jest w odbudowie, ponieważ gdy powstawała ta trasa na nowo, ten wiadukt został całkowicie wyburzony i w zasadzie od podstaw na nowo teraz powstaje. No widać tutaj ruch w interesie, nawet słychać ruch w interesie. No i w zasadzie to by było na tyle, jeżeli chodzi o pracę na terenie Dąbrowy Górniczej. Yy, za chwileczkę wjedziemy sobie na teren gminy Siewierz i tutaj jeszcze mamy tak naprawdę skrzyżowanie w Karsowie, które Ciągle również jest, jest tam remontowane, tam również powstaje kładka. Tutaj też już <clears throat> widać, że ta jezdnia, że ta droga będzie również wyżej i to będzie dobry, dobre dwa metry gdzieś wyżej, aniżeli jest obecnie. To było tam widać w pewnym miejscu, mieliśmy miejsce, gdzie będą, będzie chyba przechodziła zwierzyna leśna, tak to wyglądało, które było dosyć podniesione w górę. O właśnie, i wjechaliśmy właśnie do Wojkowic Kościelnych, dokładnie tutaj do Karsowa. Tutaj również, jak już mówiłem, powstaje kładka dla pieszych. Ciągle oczywiście nieczynna, podobnie jak na, jak na Kusocińskiego. No i końcówka samych robót również tutaj już, podobnie jak w Dąbrowie. Czyli można powiedzieć, że te początki już są gotowe ku temu, aby tam wylewać asfalt, bo tutaj jak już widzimy przed samym węzłem Podwarpie już swobodnie jedziemy dwoma jezdniami.